Cześć i czołem, witajcie w trzecim porównaniu. Trzecie porównanie to i trzy smartfony, trzy flagowe smartfony, więc nie ma co przedłużać i zaczynamy. Pierwsza konkurencja, czyli wykonanie. Na początku Xperia X, która rzekomo jest wykonana z metalu, natomiast moje odczucie jest nieco inne, jest to taki plastiko-metal. Dziwne uczucie, ale bardzo przyjemnie urządzenie trzyma się w dłoni i raczej nie będzie się rysować. Huawei P dziewięć, totalnie metalowy telefon, bardzo cienki, super leży w dłoni, ale niestety po jakimś czasie może łapać rysy. Samsung Galaxy S siedem, metal i szkło. Szkło niestety palcuje się i to pozostawia sporo do życzenia, natomiast jest to wykonanie najbardziej premium. I tutaj właśnie Samsungowi przyznałbym trzy punkty, a Xperii i Huawei'owi po dwa. Druga konkurencja to skaner linii papilarnych. Co ciekawe, każdy z tych urządzeń ma gdzie indziej go umieszczonego. Huawei ma z tyłu, Samsung ma z przodu, a Xperia ma po prawej stronie. Co ciekawe, tylko Huawei umożliwia zeskanowanie palca bez uprzedniego włączenia urządzenia, co jest bardzo fajną opcją, dlatego trzy punkty lecą do Huawei'a, dwa do Xperii, a niestety Samsung, który najbardziej nawala w tej kategorii, dostaje tylko jeden punkt. Trzecia kategoria, czyli bardzo ważna kategoria, a chodzi o ekran. Każdy z tych urządzeń ma inny wyświetlacz i na tym należy się skupić. Xperia, pięciocalowa jednostka o rozdzielczości Full H D, wykonana w technologii Triluminos. I te barwy tutaj są najbardziej naturalne, najbardziej takie rzeczywiste, natomiast czasami brakuje kontrastu i ten ekran nie robi takiego wrażenia typu wow. Huawei natomiast może poszczycić się ekranem o przekonnej pięć i dwie dziesiąte cala, również w rozdzielczości Full H D, z tym, że technologia ekranu to jest L C D I P S Neo. Jest to taka technologia, która daje bardzo żywe kolory, natomiast w przypadku P dziewięć są one nieco przesycone i często zaróżowione. Oczywiście bardzo miło się spogląda na ten ekran, jednak jeżeli zestawimy go z innymi flagowymi urządzeniami, to widać, że ten różowy kolor trochę prześwieca wyświetlany obraz. Mimo wszystko display sprawuje się genialnie. Samsung natomiast w tej konkurencji dla mnie wygrywa, ponieważ może poszczycić się ekranem o przekonej pięć i jedna dziesiąta cala i rozdzielczości dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli wykonanym w technologii Super AMOLED. Barwy są naprawdę niesamowite, jest to najwyższa jasność ze wszystkich urządzeń, które dzisiaj testujemy. Dodatkowo, co prawda barwa biała nieco wpada w kolor niebieski, jednak mimo wszystko jest to dosyć poprawione, ale nasycenie i oddanie kolorów jest pierwszorzędne i tutaj trzy punkty lecą dla Samsunga, dwa dla Sony i niestety tylko jeden dla Huawei'a.
Czwarta kategoria to baterie, czyli coś, co nas bardzo interesuje w współczesnych smartfonach. Jeżeli chodzi o Sony, to pojemność dwa tysiące sześćset dwadzieścia miliamperogodzin z funkcją szybkiego ładowania, ale tylko dwa zero, czyli jest to trochę starsza technologia. Natomiast Samsung i Huawei mogą pochwalić się baterią o pojemności trzy tysiące miliamperogodzin, które również mają szybkie ładowanie. Najszybciej ładuje się Samsung i najdłużej wytrzymuje na jednym ładowaniu, bo jest to około dwa i pół do trzech dni. Nawet oczywiście trzeba trochę oszczędzać energii, ale takie wyniki można uzyskać. Średnio oba telefony, mowa oczywiście o Huawei i Samsungu, wytrzymują około dwóch dni, natomiast Samsung może nieco dłużej wytrzymać bez dostępu do energii, dlatego tutaj trzy punkty dla Samsunga, dwa dla Huawei'a i niestety tylko jeden dla Sony. Kolejna konkurencja, czyli podzespoły, i tutaj Sony odpada w przedbiegach, ponieważ zastosowano jedynie Snapdragona sześćset pięćdziesiąt, a to nie jest topowa jednostka. Taktowanie jeden i osiem dziesiątych gigaherca, trzy giga pamięci RAM nie ratują sytuacji. Huawei zastosował natomiast autorski procesor Kirin dziewięćset pięćdziesiąt pięć o taktowaniu dwa i pół gigaherca z trzema giga pamięci RAM. Samsung, również autorski Exynos osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt o taktowaniu dwa i sześć dziesiątych gigaherca i cztery gigabajty pamięci RAM. Najbardziej wydajny procesor jest ten Samsunga, czyli tutaj trzy punkty dla Samsunga, dwa dla Huawei'a i niestety tylko jeden dla Sony. Wszystkie urządzenia pracują pod kontrolą systemu Android sześć zero i tutaj nie będę za bardzo się rozwlekał na ten temat, ponieważ wszystkie testy są dostępne na moim kanale i tam poruszę kwestię systemów, więc możecie sprawdzić, jak sprawują się nakładki. Tymczasem powiem tylko tyle, że najmniej lagów i przycięć łapie Samsung. Huawei'owi czasami zdarzy się jakieś przycięcie, Sony natomiast no, łapie czasami przycięcia takie dosyć poważniejsze ze względu na procesor, dlatego jeden punkt dla Sony, dwa dla Huawei'a i trzy dla Samsunga. No i w końcu aparaty. Sony dwadzieścia trzy megapiksele, światło dwa zero. Niestety autofokus nie działa tak, jak to podaje producent na swojej stronie, czyli od razu łapie, wszystko jest ostre, niestety tak nie jest. Zdarzają się czasami pewne pomyłki i jest możliwość śledzenia obrazu, czyli załóżmy jakiś obiekt się porusza, my zaznaczamy go i telefon cały czas śledzi jego ostrość i to jest bardzo fajne. Natomiast zdarzają się wypadki w postaci spadku wydajności przy robieniu zdjęć, czasami telefon łapie jakiegoś laga tam, no i nie wygląda to najlepiej. Sama jakość jest dobra, kolory są naturalnie odwzorowane, kontrast jest w porządku, szczegółowość w porównaniu do konkurencji nie jest najlepsza, natomiast mimo wszystko zdjęcia nie zawodzą, natomiast mimo wszystko konkurencja posiada lepsze matryce. Huawei P dziewięć, czyli dwa aparaty o rozdzielczości dwunastu megapikseli ze światłem dwa dwa, więc no tutaj przegrywa z Sony i Samsungiem, o tym za chwilę.
Co więcej, jeden aparat rejestruje barwy R G B, drugi aparat monochromatyczne. Dzięki temu jakość jest uzyskiwana dużo lepsza niż w przypadku jednego obiektywu. Jednak jak to wypada w praktyce? Otóż barwy są bardzo mocno nasycone, czasami aż przesycone, widać, że te kolory są zafałszowane. Miło jest, jak kolory są wyraźne, intensywne, natomiast w przypadku Huawei'a momentami jest to aż zbyt widoczne. Co więcej, autofokus jest bardzo szybki, aplikacja aparatu najlepsza ze wszystkich dzisiaj testowanych. Telefon oferuje bardzo dobrą szczegółowość, najlepszą ze wszystkich dzisiaj urządzeń, natomiast te kolory, no niestety, nie są naturalne i przez to trzeba odjąć punkty. Galaxy S siedem dwanaście megapikseli, światło jeden siedem, kolory są świetnie oddane, naturalne, nasycone, nie są tak przesycone jak w przypadku Huawei'a. Dodatkowo kontrast jest kapitalny, telefon świetnie sobie radzi w przypadku fotografowania pod światło. Aplikacja aparatu co prawda przegrywa z Huawei'em, mimo wszystko jest rozbudowana, jest wiele ciekawych trybów i tutaj trzeba tylko pochwalić Samsunga. Jakość najlepsza w przypadku Samsunga, trzy punkty, Huawei dwa, Sony jeden. W przypadku muzyki tutaj jest sprawa oczywista. Sony trzy punkty z tego względu, że ma głośniki stereo, ma najlepszą aplikację muzyki, no i oczywiście sama jakość dźwięku jest kapitalna. Samsung no nieco tutaj trochę zawalił sprawę, ponieważ oczywiście muzyka jest cały czas bardzo dobra, natomiast nie może powalczyć z Sony. Huawei świetne basy, natomiast dźwięk monofoniczny na słuchawkach sprawuje się całkiem nieźle. Mimo wszystko ogólne wrażenie Sony robi najlepsze i trzy punkty dla Sony, dwa dla Huawei'a i również dwa dla Samsunga. Dziewiątą konkurencją są cechy szczególne. Sony niestety nie ma, bo nie ma wodoodporności. Huawei również nie ma, no możemy podciągnąć te dwa aparaty jako coś ciekawego, natomiast już aparaty ocenialiśmy. Samsung ma wodoodporność, ma czytnik pulsu, dlatego jeden ten malutki bonusowy punkcik leci do S siedem. I oczywiście na koniec ceny, bo bardzo o to prosicie za każdym razem. Oczywiście jeżeli oglądacie to nieco później, zawsze możecie ceny sprawdzić w opisie, tam macie link do porównywarki cenowej, więc obecne ceny będą Wam znajome. Natomiast na tą obecną chwilę Sony kosztuje około dwa i pół tysiąca, Huawei dwa tysiące sto, a Samsung dwa tysiące siedemset, dwa tysiące osiemset, więc oczywiście punkty lecą w takiej kolejności. Huawei trzy punkty, Sony dwa, no niestety Samsung tylko jeden. I to byłoby na tyle. Zwycięzca jest dobrze znany, Samsung Galaxy S siedem, natomiast Huawei deptał po piętach i na ten model również zwróćcie uwagę. Sony, no niestety trochę trzeba jeszcze popracować. Xperia X Performance na pewno dużo więcej mogłaby zdziałać w tej konkurencji. Mimo wszystko Xperia X jest dobrym urządzeniem, o ile macie dużo pieniędzy i nie chcecie jakiegoś mega, e, wydajnego urządzenia. Tymczasem to wszystko. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału tym przyciskiem tutaj. Będę wdzięczny, a Wy będziecie na bieżąco. Zachęcam do pozostawienia komentarza i łapki w górę, o ile ten film Wam się podobał. Tymczasem to tyle. Zapraszam Was na kolejne porównania, które już niedługo. Cześć i do zobaczenia.